Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać trik, który już troszeczkę został zapomniany. Mianowicie chodzi o tajnik oddychania pod wodą. Zasada jest naprawdę prosta. Chodzi o ustawianie odpowiednich bloków, czy też itemków, bo w zasadzie nie wiem, czy trzcina to blok, czy itemek. No raczej blok. W każdym bądź razie, zacznijmy może od tego, co wyszło nie tak dawno. No w sumie jakiś czas temu, ale wciąż nie tak dawno. Chodzi mi o enchantowane itemki. W tym wypadku akurat chodzi mi o enchantowany hełm, który pozwala na dłuższe przebywanie pod wodą. Włączę teraz Survival Mode, zejdę pod wodę i sami zobaczcie. Pasek powietrza dość szybko się ulatnia. No i nie bardzo możemy coś czego zrobić. Więc tu z pomocą przychodzi nasz hełm, który po założeniu sprawia, że możemy znacznie dłużej spacerować po dnie zbiornika wodnego bez wynurzania się. Jedyny minus, w końcu powietrze się skończy. Teraz go ściągnę. I kolejna rzecz, która może się nam przydać. Drzwi. Niepozorne drzwi. Po ustawieniu ich pod wodą wytwarzają dwa bloki, w które możemy się zmieścić i oddychać swobodnie. Nie znikną jak część itemków, którą możemy posadzić pod wodą, jak część bloków. Rozniszczmy je teraz. Tak samo działa to na metalowe drzwi. Następny blok, który może się przydać pod wodą, to kraty oraz szklane płytki, które po ustawieniu pod wodą również dają nam małą przestrzeń, w której możemy oddychać. No tutaj to akurat są rogi, trzeba po prostu w nie wycelować i to tyle. Tak samo właśnie działa to z kratami. Posprzątajmy. Ok. Kolejna rzecz. Znak. Znak możemy ustawić na jakiejś ściance i też nie zniknie. Możemy w tej bańce jednego klocka powietrza też oddychać. Jedyne co, no to woda nas znosi z powrotem pod znak.
Następnie możemy także zastosować znaki. Płotki. Płotki akurat są wygodniejsze od szkła, czy też żelaznych krat. Jest większa przestrzeń, w której możemy się pomieścić, więc wejdzie tu ewentualnie więcej niż 4 graczy. Chociaż jeszcze tego nie sprawdzałem, ale tak przypuszczam. Możemy także używać pochodni, z tym, że one właśnie znikają pod wodą, ale gdy podejdziemy do ścianki, to na chwilę da nam to bańkę powietrza, w której możemy oddychać. Więc można troszeczkę posiedzieć pod wodą. Znikające takie bloki to też, tylko wypłynę na powierzchnię. O. Również może nam posłużyć czerwona pochodnia, guziki, drewniany jak i kamienny, dźwignia. Nowy przedmiot, którego nazwy zapomniałem, to jest chyba hak do linki naciągowej, może tak to się tłumaczy, oraz liany. One również wytworzą na chwilę bańkę powietrza, po czym zostaną zmienione z powrotem w itemek i się zniszczą. A na koniec moja ulubiona rzecz, mianowicie trzcina, która również rośnie sama sobie pod wodą w tym samym tempie jak na powierzchni. Dodatkowym plusem trzciny jest to, że przenosi światło. Jak widzicie, rozświetliła nieco dno. Spełnia rolę takiego światłowodu. Kolejny jej plus. Także jest to mój ulubiony sposób na oddychanie właśnie pod wodą. Z tym, że w czym jest gorsza na przykład od płotka. Musimy ustawić ją na krawędzi. Na krawędzi bloku. Nie ustawimy jej po prostu tak na płaskim terenie. No to jest akurat jej wada, ale poza tym myślę, że się przydaje, szybko się zbiera, no oraz rośnie. Mam nadzieję, że ładnie to objaśniłem, pokazałem. Nie uznacie tego za kolejny bezużyteczny poradnik. Zauważyłem, że po prostu część ludzi o tym zapomniała, bądź po prostu o tym nie wie i sądziłem, że warto to pokazać. Wyraźcie swoją opinię w komentarzach. Jeżeli o czymś nie powiedziałem, coś pominąłem, również zwróćcie mi na to uwagę. Więc jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!